Witam serdecznie. Dzisiaj do zaprezentowania mam kolimator Holosun HS407 wersji K do zamontowania na tym subkompakcie CANIC MC9 Mete, z przystosowanym do tego oczywiście miejscem pod kolimator. Nie przedłużając, rozpakujmy przesyłkę. Zobaczmy, co mamy w środku opakowania. Kolimator został zakupiony w polskiej wersji dystrybucyjnej. Tu jest papierologia. No tutaj kupiłem dodatkowo osłonę gumową. Też firmówka Holosuna. OK. I sam kolimator. Tak, i mamy go Holosun HS407K. Parametry techniczne, najważniejsze 50 tysięcy godzin na baterii, kropka 6 MOA czerwona, bez paralaksy, IP67 odporność na wodę, wilgoć. I to są takie rzeczy w sumie najważniejsze. Oczywiście wybudzanie w ustawieniach można ustawić wybudzanie. Wybudzanie tego po niewielkim ruchu pistoletem. Można wybudzić ten kolimator z pozycji uśpionej. Tak. Jedna rzecz, instrukcja obsługi. Prawdopodobnie będę się musiał z nią zapoznać. Interesuje mnie przede wszystkim siła do ciągnięcia do śrub, do pistoletu już konkretnie. Śruby same z dodatkiem kleju. Oczywiście troszeczkę od siebie tego kleju dodam. To nas nie interesuje. Żel, szmatka. Drugie dodatkowe śruby. I jeszcze jedne śruby. A, już wiem, o co chodzi. I klucz tutaj, do którego się nie mogę dostać. <clears throat> Do przykręcania i regulacji oczywiście nastawień. I sam Holosun HS407. No, prezentuje się ładnie. Najważniejsze, że tacka z boku jest do ładowania, do wymiany, przepraszam, baterii. Także myślę, że w następnym filmie, jeżeli będę miał taką możliwość, to spróbuję pokazać montaż albo gotowo już zamontowane na tym moim subkompakcie. I tyle. Także zakładamy sobie osłonkę. Zobaczymy, jak pasuje. No, pasuje idealnie tutaj. Nie ma problemu. Ok. Dziękuję w takim razie za uwagę. Pozdrawiam.